Większą niespodzianką jest z pewnością decyzja władz klubu niż porażka Miliczan. W sporcie czasem tak się dzieje, że outsider wygrywa ze zdecydowanym faworytem. Zresztą na tym właśnie urok sportu polega. To, co się wydarzyło po meczu, jest jednak trudne do wytłumaczenia. Ale po kolei. Milicz już od dawna był pewien zajęcia drugiego miejsca w sezonie zasadniczym. Grał tak naprawdę, by dokończyć rozgrywki regularne. Rozpoczął mecz od porażki w pierwszym secie dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu. Chwilę później było już zero do dwóch. Świetnie dysponowana tego dnia Gwardia wykorzystywała każdy błąd gospodarzy. Z wielką przyjemnością patrzyło się na zagrania młodych gwardzistów. W trzecim secie role się jednak odwróciły. To zespół Krzysztofa Janczaka grał bardziej dojrzale i zasłużenie triumfował. W czwartej partii znów główne role odgrywali przyjezdni. Świetnie atakowali Bocianowski i Lubaczewski i Gwardia sensacyjnie wygrała seta do dwudziestu i cały mecz trzy do jednego. To drugie prestiżowe, ale zarazem bardzo cenne zwycięstwo zespołu Piotra Lebiody. Przypomnijmy, przed tygodniem wrocławianie wygrali z liderem T K S-em Tychy. Te dwa zwycięstwa nad najlepszymi zespołami drugiej ligi dały gwardzistom bezpieczne utrzymanie i wakacje. W Gwardii nastała radość, w klubie siatkarskim z Milicza zrobiło się bardzo nerwowo. Szokiem jednak dla wszystkich była informacja o zawieszeniu, czyli najpewniej zwolnieniu z funkcji pierwszego trenera K S-u Krzysztofa Janczaka. Prowadzony przez niego zespół przecież przed weekendem mógł się pochwalić serią kilkunastu wygranych. Jeden słabszy występ może zdarzyć się wszystkim. Janczaka jednak odsunięto od prowadzenia drużyny. Prezes Henryk Lech przyznał w rozmowie ze Sport Game, że wpływ na podjętą przez niego decyzję ma zachowanie trenera w ostatnich tygodniach. Miał rzekomo w niesportowy sposób odnosić się między innymi do rywali. Klub z Milicza jest obecnie w bardzo trudnej sytuacji. Będzie się w tej chwili bez pierwszego trenera przygotowywać do meczów pierwszej rundy play-off z Juwenią Głuchołazy. Kto poprowadzi tę drużynę do końca sezonu, nie wiadomo. Gwardia kończy sezon na ósmym miejscu. Wiktoria Wałbrzych także ma już wakacje, zakończyła ligę na piątej pozycji. Bielawianka natomiast powalczy o utrzymanie, a jej rywalem w tak zwanych play-outach będzie Wolej Rybnik.